Niestety czarne chmury wciąż wiszą nad jeleńskim węzłem autostrady A4. Podczas konferencji prezentującej nowy system poboru opłat A4 GO zapytaliśmy prezesa STALEXPORT Autostrady S.A. Emila Wąsacza o przyszłość węzła Jeleń.
Nie ma żadnego antyjaworzno, tylko po prostu węzła Jeleń nie było, przewidywany był do likwidacji, no i my jesteśmy konsekwentni.
Niestety usłyszeliśmy, że na dzień dzisiejszy zarząd autostrady nie widzi możliwości uruchomienia węzła Jeleń.
To, że w Jaworznie zrobiono projekty, myśląc, marząc o czymś, co nie było, to trudno, to nie moja wina.
No ale to jednak takie ustalenia były chyba, że jeśli to będzie większy ruch przy węźle,
Nie, nie było żadnych ustaleń w tej materii. Tak samo te inwestycje, które były tam z Chińczykami czy z kimś robione, to przecież nie były konsultowane z autostradą, nie było zgody, że będą, to, że ktoś obiecywał stronie chińskiej, że coś będzie, no to jest jego problem.
a
Natomiast to trzeba było pierw ustalić, a później powiedzmy przyrzekać komuś.
jest szansa?
Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Po zmianie rządu może przyjdzie czas na inne systemowe rozwiązanie naszego jeleńskiego problemu.